You was getting that. You are my sunshine. You spin me right on my right. You spin me right now, baby, right now. Kurczaczku, kochany. Zapraszam na stromyk. S, no i S, no i S. Streamuję. Streamer mode. I jedzie. Siema.
Siema.
Bro, jak się wozi, ja pewnie jest cfelem w realu. <laughs> Siema chudy, where are you?
Na parkingu przed meblami, bo kurwi mnie.
Dobra, jadę umowę kupić i podjadę tam do ciebie.
A to ja poczekam.
Dobra. La, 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 la. La, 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 la. Pójdziemy zaraz sprzedać, nie wiem, co by było. Zabiłeś mnie, zabiłeś nas. Tu, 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 tu.
Status pierwszy po statusie drugim.
Na luzie, Giovanniś. Nic.
A, okej.
Do zobaczenia w piekle, panowie. Zabiłeś nas, zabiłeś nas. Tu, tu, tu.
Kurwa, ale refleks.
Dawaj na kierowcę. Mi się przejedź tym i będziemy mogli podpisywać umowę, jeżeli się spodoba. Se pojedź tam, wiesz, na autostradę czy coś. Wiesz, to jest jeszcze w miarę startowa furka, więc to ci nie popierdoli 200.
No, domyślam się, za taką cenę.
To tam 120, 130 zapierdala. <laughs> Siema, Idenek. Co tam? Weź mi wypisz dwa plusiki przy okazji za to oprowadzenie i przyprowadzenie. Skoro mnie już oglądasz. <laughs> Co, kupujesz?
Myślę, że bez wątpienia chyba, wiesz?
Dobra, no to jedziemy na firmę i podpisujemy umowę.
Yep. To się nudle.
No firma, czyli Nudle, nasza kochana firma.
Dobra. Tak, nasza ukochana, no.
Najlepsza firma na świecie.
Oszukałeś mnie na wypłatę.
Co?
Jako 0 dostaję 45.
No, mówiłem.
<laughs> Mówiłeś mi 60.
Na awansie.
A, ty chuju.
<laughs> A! <laughs> Dobra, chodź ty. Umawialiśmy się 1 150 000, co nie?
Jop.
Siema, siema. Co to kurwa jest za auto? O kurwa, 1 150 000, a nie 1 500 000. Jest chyba
Na pewno ładne autko, nie?
Masz, wybierz sobie, czym chcesz zapłacić i będziesz miał w umowie, w nawiasach liczbę, którą musisz przepisać. Jak jeździsz, Patofianie? Wypierdalaj, kurwo jebana!
A nie wiem, nie wiem, nie wiem. No i autko jest twoje, oddaję ci kluczyki. Proszę bardzo, klucze. Wejdź sobie do auta i schowaj sobie je na garaż. Do autka wejdź. Tu masz autko.
Wiem.
Wiesz, jak się chowa na garaż, czy nie? <laughs> No, no i git, no i git.
Nie. <laughs>
Co będziesz robił teraz?
Nie wiem, muszę ich zjeść, kurwa, bo padnę.
No to idź sobie weź jedzenie. Wiesz, gdzie jest lodówka u nas na firmie?
Nope.
No to chodź.
W tej firmie nie muszę płacić, nie? Czy jak?
Możesz, ale nie musisz.
Okej.
Siema, panowie. Tutaj masz lodóweczkę. Tu. Coś się no. Widzisz gdzie?
Tak, mam.
A, G. Na jak? Co będziesz teraz robił?
Nie mam żadnego pojęcia, masz pomysł, czy nie? Tak to bym raczej zlecenia robił tutaj, nie?
Tu rób kursiki, rób kursiki. Na jak? Nanotechnologia. Co ty sobie myślisz? Myślisz, że dlaczego przeżyłem kilkanaście kulek z kałacha? No chłopie, nanotechnologia. I pomoc Bachy, bo tak to raczej no. Ciekawy było. <laughs> Może uda się komuś, no, coś przykrego zrobić. Czy jest ktoś, z kim bym mógł napady robić? Ja pierdolę, ale ja mam pojebane kontakty. Kim ty, Wiziu, jesteś? Bo ty mnie znasz w RP, tylko kim ty jesteś? Nie, przez nanotechnologię to ty mi się, no, z jedną osobą kojarzysz, ale... Czy ty nią jesteś?
Aha, dobra, miałem brud przerabiać. Never mind.
Kurde, jechał mnie. Ten lokator jest fajny, sam
Ty kurwo jebana, chodź tu!
Celu brzydki.
O kurwa.
A, dobra. <laughs>
<laughs>
Przecież się poddaliśmy, mordo.
Ty, no ja kurwa tego pytania nie słyszałem, ale never mind. Ja tego pytania nie słyszałem, ale jebać ich.
No on sobie, że...
Jesus, ich nie stać na fury i moją furę muszę brać i ja pierdolę.
I na głowę od razu. Boże, obróci nas ktoś?
Weź nas Sonic, pierdolnij tą karakarą.
Sonic, obróć nas.
No weź nas Sonic pierdoli tą karakarą, Jesus! Nie stać was na auto, że moim jeździcie.
Aha, i to szara.
XD.
Ja muszę sobie włosy zrobić, bo będę miał matching z Noemi.
Z kim?
Z Noemi. I z Olive.
I z Pogusiem też będziesz miał taki czworokocik.
I po...